Panie burmistrzu, od czwartku nosimy maseczki, jak mieszkańcy Złocieńca podeszli do tego tematu.
Naprawdę jestem dumny z tego, że <clears throat> mieszkańcy stosują się do tych zasad. No, nie zastanawiają się, nie zastanawiamy się, czy to jest dobre, czy złe, czy nam się to podoba, czy też nie, ale jesteśmy jakby mieszkańcami, którzy zdają sobie z tego sprawę, że to trzeba wykonywać, robić i też nie ukrywam, że po części te wszystkie stosowanie się do tych nałożonych na nas zasad ma wpływ na to, że nie mamy koronawirusa na terenie gminy Złocieniec i to właśnie jest dzięki temu, między innymi.
Od poniedziałku nowe, zmienione zasady. Gdzie będzie można w Złocieńcu przebywać, wyjść? Co pan poleca mieszkańcom?
No, Park Żubra jest miejscem, które jest udostępnione jako tereny zielone. Jest cmentarz, który też nie jest zamknięty. Myślę, że w naszym odczuciu mieszkańców tego terenu jakby zakaz wchodzenia do lasu jest tutaj lekko, właściwie mocno przesadzony. Jako że jesteśmy otoczeni lasem, to tak jakbyśmy byli skazani na to, by nie korzystać z tego, co może być też antidotum na tą chorobę. Więc cieszę się z tego, że od poniedziałku akurat ten zakaz zostanie zniesiony.
Gmina Złocieniec również będzie rozdawała mieszkańcom maseczki. Już kupiliście, czy dopiero będziecie kupować?
Nasz pomysł jest inny, bo tak naprawdę akcję rozpoczął Żarek, stowarzyszenie, które od samego początku i w miarę szybko podeszło do sprawy, pomogło nam doposażyć nasze służby, instytucje, organizacje, które na co dzień działają na rzecz innych ludzi i przy ich pomocy te podstawowe elementy potrzebne do zapewnienia bezpieczeństwa są na poziomie dobrym i jakby tutaj nie musimy się już tego obawiać. Przyszedł czas na to, by pomyśleć i też wspomóc mieszkańców. No i też z naszej inicjatywy kupiliśmy dużo dobrej tkaniny, takiej certyfikowanej. Też kupiliśmy i kupujemy gumkę, która ma być też elementem takiej maseczki. I zaangażowaliśmy mieszkańców do tego, żeby szyć i maseczki, które zostaną uszyte, przekażemy bezpłatnie mieszkańcom w różnych sytuacjach. Będą strażnicy miejscy, policja, którzy będą spotykać ludzi i jeśli ktoś nie będzie miał maseczki, to będzie takie pokiwanie ręką, a z drugiej strony ktoś taki dostanie maseczkę. Też osoby starsze przy różnych okazjach myślę, że będzie można taką maseczkę otrzymać. I to będzie takie działanie wspierające te kilkanaście tysięcy maseczek, myślę, że trafi do mieszkańców. Teraz tak liczymy, że około już 5 tysięcy maseczek jest na naszym terenie. Są ogólnodostępne, są w różnych cenach, więc można sobie spokojnie kupić, a też nasza akcja będzie uzupełniająca, ale o tyle ważna, że to mieszkańcy społecznie sami zadeklarowali. Jest też sieć ludzi na terenie gminy Złocieniec, która zaangażowała się, zadeklarowała. No, my po prostu jesteśmy kimś, kto na taki odzew społeczny zawsze jesteśmy gotowi. Koordynatorem jest lokalna grupa działania Partnerstwo Drawy. To oni też ustalają zasady, współpracują ze wszystkimi tutaj na terenie gminy Złocieniec, którzy są chętni, no, by ten materiał zużyć, ewentualnie później uzupełnić. No i żebyśmy poprzez to, że takie maseczki, jak dzisiaj akurat 250 sztuk dostaliśmy od przedsiębiorcy, dużego przedsiębiorcy, który szyje na terenie gminy, na terenie miasta Złocieniec. No dzisiaj akurat pracownicy w geście sympatii też własnej potrzeby zadeklarowali, że dla miasta uszyją te 250 sztuk, trafiło już do MGOPS-u i też są rozdysponowane po mieście. To są takie bardzo przyjemne, takie ciepłe momenty, które jednak pokazują, że jesteśmy dla siebie wzajemnie ważni. I niech tak zostanie. Ale pamiętajmy, że najlepiej będziemy walczyć z wirusem, jak zostaniemy w domu. I to jest rzecz. A maseczka jest czymś lepiej, żeby leżało, żeby nie była potrzebna, a sama świadomość, myślę, powinna nam wystarczyć. I też po to jesteśmy.